Pewna historia. Ona jeździła do niego za granicę. Gdy przyjeżdżała, on ją ignorował, dużo spał, nie zajmował się nią. Ona czuła się zignorowana i lekceważona. Rozmawiała z nim o tym, mówiła mu o tym, natomiast nigdy nie została wysłuchana. Pewnego dnia nie wytrzymała, spakowała walizki i kiedy spał, wyszła niepostrzeżenie z jego domu i pojechała na lotnisko. Co tu się stało? Część powie, wytrzymała, miała dosyć, dobrze zrobiła, że zostawiła tego i tutaj takie różne rzeczy do, dopowiadane. I teraz uwaga. Sama rozmowa i mówienie o swoich oczekiwaniach nie wystarczy. Jeżeli my mówimy tylko, gadamy sobie, gadamy, to ludzie uczą się, że my mówimy i że słowa nic nie znaczą. Jeśli to nie działa, to mówimy, że podejmujemy konsekwencje i będziemy musieli wyjechać. Jeśli tego nie zrobimy, uciekamy, to zachowujemy się w sposób podobny, niedojrzały jak tamta osoba. Ucieczka bez powiedzenia wyjeżdżam jest lękiem przed konfrontacją. Jest reakcją dziecka, która być może mówi goń mnie, złap mnie i w końcu coś zrób, czyli takim zachowaniem protestacyjnym. Konsekwencja powinna być świadomą decyzją. Wyczerpaliśmy wszystkie możliwe sposoby i wówczas stawiamy granice i mówimy o tym, że to jest granica. I ważne jest, żeby to rozróżnić i nauczyć się, bo jeżeli my nie nauczymy się w sobie tej dojrzałości, zachowań dojrzałych, a u nas dojrzałym zachowaniem będzie dojrzała reakcja, nie widzimy tej dojrzałości, potrzeby dojrzałości w innych i będziemy w zamkniętym kole. On zachowuje się niedojrzale albo ona, ja reaguję tak samo, znowu poznaję takiego samego partnera, partnerkę. Jeżeli my zaczniemy od brania odpowiedzialności za nasze reakcje i decyzje i stawianie świadome granic, to będziemy wiedzieć, czego oczekujemy od związku, jakie mamy potrzeby i jak te potrzeby spełniać.